W związku z tegorocznym świętem Wszystkich Zmarłych wspominamy wybitne postacie, które pozostawiły po sobie niezatarte ślady we wrocławskiej i dolnośląskiej kulturze, sporcie i życiu publicznym. Jedną z takich osób jest na pewno Andrzej Szajna, trzykrotny olimpijczyk w gimnastyce sportowej. Reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej, w tym na Igrzyskach Olimpijskich. Był wielokrotnym mistrzem Polski i Europy. Zyskał sobie szacunek za swoją wytrwałość oraz pasję do gimnastyki, co uczyniło go ikoną sportu nie tylko na Dolnym Śląsku, ale i w Polsce. Andrzej Szajna pozostanie w pamięci jako sportowiec pełen zaangażowania, który inspirował młodsze pokolenia do realizowania swoich sportowych marzeń. Marzena Kipiel-Sztuka. Popularna aktorka, której twarz i talent są doskonale znane wszystkim fanom polskiej telewizji. Przede wszystkim kojarzona jako Halinka Kiepska skręconego we Wrocławiu serialu Świat według Kiepskich. Aktorka zdobyła serca widzów swoim niepowtarzalnym poczuciem humoru oraz autentycznością. Marzena Kipiel-Sztuka była pełna życia i radości, a do domów Polaków wniosła wiele śmiechu i wzruszeń. Arkadiusz Osiak to nasz zawodowy kolega, założyciel i wieloletni prezes serwisu Money kropka p l. Jako pionier polskiego biznesu internetowego zrewolucjonizował dostęp do informacji finansowych i ekonomicznych, dostarczając rzetelną wiedzę każdemu z dostępem do internetu. Był wizjonerem i przedsiębiorcą, a z jego dzieła korzysta do tej pory miliony użytkowników. Mieczysław Żelaznowski to trener kolarski, który stoi za sukcesami wielu polskich sportowców, między innymi Ryszarda Szurkowskiego, dwukrotnego wicemistrza olimpijskiego. Przekuwał talenty w mistrzowskie osiągnięcia, a jego poświęcenie dla sportu oraz nieustające wsparcie dla młodych adeptów kolarstwa przyczyniło się do rozwoju tej dyscypliny w Polsce i we Wrocławiu. Żelaznowski pozostanie w pamięci jako niezwykle oddany trener, który nie tylko uczył techniki, ale także inspirował swoich podopiecznych do nieustannego rozwoju. Bogusław Danielewski to legendarny artysta teatralny i filmowy, który przez lata był inspiracją. Zmarł mając dziewięćdziesiąt sześć lat. Za życia został oznaczony złotym medalem zasłużonego kulturze Gloria Artis. Jego kunszt aktorski i charyzma z pewnością pozostaną symbolem klasy i profesjonalizmu na polskiej scenie artystycznej. Jan Szurmiej pozostawił po sobie wybitną spuściznę w Teatrze Polskim we Wrocławiu. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy był dyrektorem artystycznym Teatru Muzycznego Operetki Wrocławskiej. Jego twórczość wyróżniła się głębokim zrozumieniem i pasją do sztuki scenicznej. Szurmiej pozostanie w pamięci jako osoba, która nie tylko rozwijała kulturę teatralną, ale także kształtowała jej przyszłość.